Witam, z tej strony Janek Stachura, SuperGuitar T V. Jako że niebawem będzie karnawał, chciałbym Wam dzisiaj zaproponować dosyć żywą, fajną piosenkę. E, nazywa się Get Lucky. E, o tyle jest e, ciekawa, że jest w stylu funk, którego jeszcze chyba się nie uczyliśmy. Natomiast warto, ponieważ wymaga ostrej pracy tą ręką i kostkowania. E, do zagrania będziemy mieli cztery akordy. Piosenka jest zbudowana z akordu H-moll, potem następny akord to D-dur, następny to Fis-moll i E-dur. Tak jest grana, w, może być grana w pozycjach podstawowych, gdy ktoś zna H-moll, ba ba ba, ta da da, ta da da. Natomiast muzycy grają to w, w pozycjach siódmej, piątej, dziewiątej i znowu w siódmej. Natomiast grają e, same akordy barre, więc tu jest pewna trudność. Ale na koniec mam pewną dla Was, myślę, niespodziankę i, i pokażę Wam w taki sposób, w taki sposób ją będzie można zagrać, który będzie dla, dla tych początkujących czy, czy grających troszkę jeszcze na, we wstępnym jest etapie <laughs> nauki, będzie, będzie to dla Was jakiś, jakiś materiał do ćwiczeń. Spójrzcie, w wysokiej pozycji gramy na siódmej pozycji H-moll siedem, potem D-dur, potem Fis-moll siedem i E-dur. Jeżeli chodzi o rytm, gramy H-moll, D-dur, Fis-moll i D i E. I teraz rytm. To jest oczywiście jedna z możliwości. Możecie posłuchać oryginału i posłuchać, jak gitara tam gra. Cały czas jest to pewna kombinacja uderzeń i tłumień, które, jak widzicie, wykonujemy jedną i drugą ręką. Czyli nasze palce w odpowiednich momentach ściskają, co powinno być skorelowane jak gdyby z, z, z prawą ręką, która gra rytm.
To jest do ćwiczenia. Można to ćwiczyć bez akordów. Wystarczy na przykład puścić sobie piosenkę. Jeżeli ją sobie zapętlicie i trzy razy przelecicie, czyli będzie to trwało około dziesięć minut i będziecie cały czas ćwiczyli ten rytm, powinniście wyczuć ten puls, który w tej piosence jest zawarty. Nie jest to może jakieś mega łatwe, natomiast warto to zrobić, bo rozluźnioną ręką, grającą w ten sposób, będziecie potem mogli w wielu innych piosenkach również wykorzystać to, tą taką, tą, ten puls, ten, to, w, w pewnym sensie trzeba troszkę grać jak automat perkusyjny. I w ten sposób wy tą piosenkę możecie zagrać prawie że dokładnie tak, jak, jak gra to ten zespół, który ją skomponował. Ale dla tych gitarzystów, którzy um, nie umieją tak grać w, w, w pozycjach i jeszcze te akordy bare nie są dla nich tak swobodne, możemy to zagrać również akordami A-moll, C-dur, E-moll i D-dur. I tutaj się pojawia możliwość grania melodii. Ti, tra, ta, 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 da. Widzicie? To, co śpiewają tam panowie, mamy pam, ta, da, ti, ta, di, te, ti, ti. A-moll, E-moll. Jest to fajne, bo, bo, bo jeżeli byśmy wprowadzili te, melod- tą, te, te melodie, te elementy melodii do akompaniamentu, będzie brzmiało tak. I co, na co trzeba zwrócić uwagę? Że melodia idzie w ten sposób. Jest pod pierwszym palcem tu, i potem podnosimy palec i wracamy i mamy ba, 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 C-dur, jest pusta E, E-moll, na trzecim progu i D-dur. I ta samo D. A w refrenie jest ty, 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 ty.
I ten refren gramy w taki sposób, że melodia jest jak gdyby pod pierwszym palcem. Ba, tara, pa, pa, para, pa. Dokładamy czwarty palec na strunę H na trzeci próg. Potem jak C-dur ta sama sytuacja. Tara, pa, pa, para, pa, e-moll. Tara, pa, pa, para, pa. Tara, pa, pa, para, pa, pa. Para, pa, pa, para, pa. Para, pa, pa, para, pa. Para, pa, pa, para, pi. Get Lucky. Piosenka ma tylko cztery akordy. Gdy ją zagramy w różnych miejscach, to sami widzicie, jakie możliwości się pojawiają. I, i myślę, że jest bardzo pozytywna, bardzo taka ożywiająca, porywająca do tańca. Więc na pewno warto ją poćwiczyć, zwrócić uwagę na ten rytm, który jest no, skomplikowany nieco. Natomiast jeżeli poćwiczycie, poćwiczycie i skupicie się na samym rytmie, to na pewno Wam pójdzie łatwiej, gdy już będziecie stosowali to razem z akordami. Myślę, że piosenka na, na, na Sylwestra czy na Nowy Rok, na karnawał będzie jak znalazł. Pozdrawiam, wszystkiego dobrego. Zapraszam na następne lekcje.